To był wyjątkowy rok dla polskich rolników, naznaczony skutkami pandemii COVID-19 oraz wojną w Ukrainie, ale jak mówił wicepremier i minister rolnictwa Henryk Kowalczyk, rolnicy nie byli pozostawieni sami sobie. Świadczą o tym formy pomocy skierowane na polską wieś.
Początek roku to jest staranie o dopłaty do nawozów, czyli wzrost cen nawozów, który spowodował właściwie zagrożenie, że mogli rolnicy nie stosować tych nawozów, zagrożenie plonów, bezpieczeństwa żywnościowego. Stąd Polska jako jedyny kraj w Unii Europejskiej zastosowała te dopłaty. Przeznaczyliśmy prawie 4 miliardy złotych, wypłaciliśmy 2 miliardy 670 milionów złotych. Maksymalna kwota refundacji, przypomnę, to była 500 złotych do jednego hektara. Pomoc wypłacono ponad 418 tysiącom producentom rolnych.
Na wsparcie rządowe mogli także liczyć inni producenci.
Wspieraliśmy producentów jabłek, producentów trzody chlewnej, zmniejszając im po prostu, rekompensując wydatki ze względu na to, że bardzo podrożały środki do produkcji rolnej. No ale udało się ten rok przetrwać. No ważne też dla nas wszystkich, że żywności nie brakuje i nie zabraknie w Polsce. Jesteśmy jeszcze do tego znaczącym eksporterem żywności. Dla Ministerstwa Rolnictwa, dla mnie osobiście trudne było to, że musieliśmy reagować w warunkach dotychczas niespotykanych, reagować na sytuacje, które dotychczas nie miały miejsca i to reagować w bardzo szybkim czasie. Myślę, że te reakcje były odpowiednie i nie były spóźnione, jak na przykład dotacje dla rolników w związku ze zwyżką cen nawozów.
Niezwykle ważnym zagadnieniem podnoszonym przez rolników od wielu lat były emerytury rolnicze. W ubiegłym roku w tej materii zaszły istotne zmiany.
Po pierwsze, od 15 czerwca weszła w życie ustawa o możliwości przechodzenia na emeryturę rolniczą po osiągnięciu wieku bez konieczności przekazywania gospodarstwa. To jest jedna rzecz. I druga, to już Rada Ministrów przyjęła projekt ustawy, który porządkuje system waloryzacji, czyli doprowadza do sprawiedliwej waloryzacji zarówno emerytów w systemie KRUS, jak i w systemie ZUS. Parlament, mam nadzieję, że w ciągu najbliższych kilku tygodni tą ustawę przyjmie i od 1 marca, tak jak jest termin waloryzacji wszystkich emerytur, będzie miała już zastosowanie również ta przyjęta przez rząd zmiana ustawy o sposobie naliczania emerytur rolniczych.
W tym roku rolnicy będą mogli liczyć na wyższe dopłaty do hektara z Unii Europejskiej. To realizacja jednej z obietnic programowych Zjednoczonej Prawicy złożonej w kampanii wyborczej w 2015 roku.
Krajowy Plan Strategiczny wchodzi w życie. Dzięki temu Rolnicy do 50 hektarów będą uzyskiwać wsparcie na poziomie unijnym, a nawet nieco wyższym. Krajowy Plan Strategiczny opiera się na ekoschematach. Z tych ekoschematów rolnicy będą musieli korzystać, no ale to już jest kwestia wspólnej polityki rolnej opracowanej i w Unii Europejskiej, i w konsultacji z nami. Niemniej jednak to wsparcie będzie większe niż dotychczas i mam nadzieję, że rolnicy będą chętnie i z dużym sukcesem korzystać ze środków europejskich.
Krajowy Plan Strategiczny dla Wspólnej Polityki Rolnej na najbliższe 5 lat to w sumie ponad 25 miliardów euro.